Masz prawo wiedzieć.
Witamy Was, kochani, wszystkich bardzo serdecznie z misiem Karolem, albo jak to woli, panem Karolem, w naszym pierwszym tegorocznym odcinku na naszym kanale. Cały ubiegły rok marudziłem Wam o prawie, starając się coś wyjaśnić. W tym roku miś Karol zmotywował mnie, ażeby poprosić Was, kochani, o przekazanie 1% podatku w Waszych pitach. Jeśli będziecie to robić, pamiętajcie, kochani, o nas, bardzo prosimy. Prawda, misiu Karolu? Właśnie. Kochani, komu pomagamy? Pomagamy m.in. dzieciaczkom niepełnosprawnym, zwłaszcza osobom niewidomym, niedowidzącym, więc jeśli chcecie wesprzeć takie właśnie osoby, będzie nam niezmiernie miło. Pomagamy również innym osobom potrzebującym, zwłaszcza pomocy prawnej, więc co? Wpiszcie, kochani, prosimy nasz numer KRS-u, czyli 40351938. Misiu, powtarzamy 0000351938. Także bardzo dziękujemy.